Witajcie, zaczynamy nowy odcinek. Środa. Jestem we Włoszech, nie chciało mi się kręcić. Szczerze mi się nie chciało.
Alla fine della strada girate a destra.
Zdążyłem się rozładować i załadować w trzech miejscach. Jadę do Niemiec. No i tyle. Po urlopie nie mam za bardzo takich sił, wiecie, żeby się zebrać do kupy i zacząć kręcić, ale postanowiłem, że no nie mogę was zostawić, więc nagrywamy. Dzisiaj rozładunek, trzy załadunki i przejechałem siedem godzin czterdzieści minut. Zjeżdżam na Esino, parking koło Ancony i na tym kończę dzisiejszą pracę. Jestem zmęczony, wystarczy. A, ktoś tam też zjeżdża, akurat to trochę zawalony już widzę parking, ale druga połowa sierpnia, jeszcze Włochy do końca nie ruszyły, więc dużo, duża szansa, że, e, że będzie miejsce, bo jeszcze nie ma tylu transportów, co normalnie. Zobaczmy, czy będzie miejsce. Hmm. Nie wygląda to dobrze, ale dupy puste, to najwyżej sobie na dupie stanę, no. Na razie jadę jeszcze, może gdzieś tam jakaś rajka wolna będzie. O, tu jest... Nie, nie, tu stoi mały. O, tu jest rajka wolna. Wjeżdżamy. I to między szmaty, plandeki. Mactrans, ha! Ten, co się ładował ze mną.
Cześć, ale mi się ciężko wstawało dzisiaj. Czwartek. Zatrzymałem się na Esino, czyli koło um, Ancony. Lecę w stronę Niemiec, jutro mam rozładunek, czyli mam, mam tysiąc pięćdziesiąt sześć kilometrów, czyli tak na luzie mogę sobie jechać. A pewnie Brennero mnie trochę przytrzyma, jak zawsze. Dobra, zbieramy się, co? No. Większość ludzi pije kawę. To naturalne. Ja nie piję kawy, bo nie lubię kawy. Zapach tak, smaku nie. Eee, ale jestem taki niewyspany jakiś, tak mnie nosi, kurde. Co prawda już dochodzi ósma i dwie godziny jadę. Prawie dwie godziny jadę, więc... Ale no, męczę się trochę, więc biorę swoją kawę. To mnie naprawdę potrafi postawić na nogi. Ale nie wiem dlaczego objaw jest taki, że to pobudzi, jest dobrze, a potem spać mi się chce jeszcze bardziej, czasami tak się zdarza. No ale jest dzień, to może nie będzie tak źle. Bolonia. Za każdym razem, co jadę przez Bolonię, zastanawiam się, dlaczego oni wyłączają ten pas ruchu. On jest zawsze wyłączony. Eee, pewnie służy do zjazdów, no ale to tak, no, no nie widzę sensu tego. To jest miasto o dużym ruchu, gdzie trochę się potrafi czasem korkować i o wiele byłoby lżej, gdyby ten pas był aktywny. No widzicie, zakaz ruchu. No dziwne to jest. Nie, nie, no nie potrafię znaleźć wytłumaczenia. Jeśli ktoś zna, to napiszcie mi w komentarzu, dlaczego oni tak robią i jaki to ma cel. Ja po prostu nawet nie potrafię się domyślić. Minąłem Modenę, jadę w stronę Brennero, czyli mam tą najdłuższy chyba zakaz w Europie wyprzedzania, bo ponad trzysta dwadzieścia kilometrów zakazu wyprzedzania i właśnie mi się z bocznej wpierdzieliła ta wanna. Wyhamowała mnie do pięćdziesięciu. Po lewej stronie jechała auta. Poza tym, no wiadomo, we Włoszech omijanie takiego auta też jest traktowane jako zakaz wyprzedzania, więc związane byłoby to z ryzykiem utraty prawa jazdy, więc musiałem wyhamować.
I za cholerę nie umie się ten, tą wanną rozpędzić, mimo że jest z górki. Jedziemy siedemdziesiąt parę na godzinę. I boję się, że jeśli on jedzie w stronę Brennero, to będę się za nim pierdzielił długo. Zresztą ja sam też nie mogę jechać szybko, bo mam ogranicznik prędkości na osiemdziesiąt pięć na godzinę, więc ja też ciągnę taki ogon za sobą, peleton, który o, rozpędza się, e, który spowalnia te wszystkie auta za mną, no ale nic, chłopaki, nie poradzę, no musicie wytrzymać jakoś. Przede mną też jakieś, a przed nim właściwie już teraz, też jakieś auta jadą, które spowalniają, bo jechałem cały czas pierwszy, a teraz zaczynam się zbliżać do aut, które są przede mną, czyli jadą jeszcze wolniej niż ja. No ten tą przyczepą tutaj ten Niemiec też nie powinien wyprzedzać, ale szeroka ta przyczepa. Też nie powinien wyprzedzać, bo zakaz dotyczy ciężarówek i pojazdów z przyczepami. Więc może się okazać, że pojadę do Brennero za tą przyczepą, jeśli on będzie jechał cały czas tak jak jedziemy. Choć przed chwilą wyprzedzał, więc może się okazać, że, że se poleci. Zobaczcie, jaki peletonik za mną jedzie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. A nie chcę mi się liczyć wszystkich, ale to ja jestem winowajcą tego ogonka. Kamera tego nie pokazuje, bo te auta są przede mną sto piętnaście metrów w tej chwili, czyli nie jakoś specjalnie daleko, ale mam włączony aktywny tempomat z utrzymaniem odległości, bezpiecznej odległości, bo wiadomo, że ona jest regulowana. Natomiast przede mną jedzie kilka e, kamperów, no, przyczep i jakby to powiedzieć, mocno mnie spowalniają. Teraz się z górki puściły trochę, ale jadą osiemdziesiąt i mniej i chyba mam przerąbane. Ale właściwie nie, bo zostały dwadzieścia cztery minuty, muszę wjechać gdzieś na parking, wykręcić pauzę, więc, więc może o teraz pięćdziesiąt metrów jest. Widzicie na kamerze, jak to jest? czterdzieści cztery metry. A sprawia wrażenie, że jest dalej. No nic, zaraz zjadę gdzieś na pauzę, bo jechać za takim spowalniaczem, no zobaczcie, siedemdziesiąt pięć na godzinę. Z górki.
Tutaj w Austrii zaraz za Brennero są dwa takie strome zjazdy, gdzie <clears throat> jest ograniczenie dla ciężarówek czterdzieści na godzinę. I by, gdyby którejś e, hamulce puściły, zresztą w osobówkach też, gdyby coś się stało, są takie rampy ratunkowe, żeby się za bardzo nie rozpędzić, no bo to jednak stromy zjazd i góry i wysokości, żeby nie spaść się nie zabić. Są takie rampy, że można zjechać i, i się ratować. Bo ona jest taka, że wjeżdża i pod górkę i tam jest z reguły jakiś piach, jakieś takie różne e, kamyczki i rzeczy takie, żeby wyhamować ładnie tą ciężarówkę rozpędzoną ewentualnie. O, tak jest to oznakowane, że za osiemset metrów jest taka rampa i zaraz wam ją pokażę. O, tu macie tą rampę. Widzicie? I pod górę ostro, żeby wyhamować tam, no, coś takiego. szesnasta trzydzieści, po robocie zatankowany. Idę się przejść, jestem w miejscowości Kufstein. Kiedyś tu byłem, zrobiłem film, ale może nie wszyscy widzieli, to zrobię jeszcze jeden. A co mi tam? Chwilkę odpoczynku i zaraz wejdziemy do Starego Miasta. Urocza uliczka tam jest jedna, od niej zacznę i wam ją pokażę.
Kurde, chłodnia przyjechała na ciągłym. Ja pierdzielę. Minęła piąta rano. Czy ktoś z was wstaje o tak strasznych porach? Już to środek nocy jest. Po prawej Kufstein, ale wam nie pokażę, bo, bo ciemno. Znacie teraz po gó- do góry i w dół, do góry i w dół, po jakichś stromych górach. A landówkami niemieckimi, tak pięćdziesiąt kilometrów. <clears throat> Przed chwilą pobiłem chyba swój rekord, bo miałem zjazd trzynastoprocentowy. Jechałem czterdzieści na godzinę w dół, żeby nie przegrzać hamulców albo czegoś. Nawet się osobówki dziwiły, bo co on tak powoli z górki, no bo przy obciążeniu to naprawdę grubo, a trzynastoprocentowy zjazd to na odcinku stu metrów zjechałem trzynaście metrów, czyli krótko mówiąc, no cztery i pół, pięć pięter zjechałem na odcinku stu metrów. To sobie wyobraźcie, jaki to był zjazd. Ten zjazd, co jest na Brennero, gdzie są, gdzie jest czterdziestka, ee, co jest taki stromy, to ma chyba dziesięć procent. Z tego co pamiętam. Ojej, nie widzę, tam coś jedzie, czy nie. Muszę wziąć zamach.
To jedzie. Dobra, udało się. Jeszcze się rozstawili robotnicy, ale udało się z takim dużym zamachem. No, ale najgorsze jest to, że ja muszę to zrobić energicznie, jak się zatrzymam, to będę miał problem z ruszeniem. A, a jest tutaj na tyle ciasno i na tyle ostry zakręt, że ja po prostu nie widzę przy takiej nawrotce, czy coś jedzie, czy nie. Ale lubię takie przygody. Lepsze to niż niemiecka autostrada. Trochę wyzwania, ale przynajmniej jest nudno. Także jest dobrze. Idziemy ostro z góry. Według nawigacji będzie jakaś taka nawrotka chyba. O, gonimy cień. Właściwie słońce. Radarek stał. Aha, tu będziemy jechać, tu.
Tra trecento metri, girate a sinistra.
A, myślałem, że to będzie coś ostrego, a to jest po prostu zwykłe skrzyżowanie. Nagle zmieniła mi się pogoda. No i teraz w tych górach to już w ogóle muszę uważać, żeby się nie ślizgnąć, bo zwróćcie uwagę, tu jest no może nie za wąsko, bo było wężej, ale no szeroko nie jest i nie ma marginesu. I cały czas góra, dół, góra, dół. Tam słońce świeci, tu pada deszcz i tak fajnie. No umyję sobie auto. I świeży deszcz jest okropny, dlatego że ten kurz, który siedzi, czasami liście na jesień, spadnie deszcz, to jest jak lód. O, już po deszczu. Na live'ach był poruszany temat drona, żeby sobie go kupić. Chyba do tego dorosłem, bo coraz bardziej o tym myślę, już jestem bardzo bliski decyzji. Jeszcze się waham, czy potrzebuję drona do moich filmów? Ale nie tylko do tych filmów przecież.
Jestem bardzo bliski decyzji, żeby go kupić. Kosztuje parę tysięcy, więc nie jakiś majątek, ale znowu też nie takie hop siup, żeby kupić i najwyżej się wyrzuci, tak jak się wydało trzydzieści złotych. To jest sześć siedem tysięcy złotych mniej więcej ten dron, którym ja myślę. Eee... No nic, podchodzę do tego na tyle poważnie, że zacząłem robić kurs na szkolenie Urząd Lotnictwa Cywilnego. No i lecimy z tematem. Dosłownie lecimy. Albo będziemy latać. Pozwólcie, że zostawię was chwilę. Znaczy dla was to będzie chwilka, dla mnie trochę dłużej, bo ja muszę ten kurs przejść i zdać egzamin. Także tymczasem. Trzecia w nocy. Tutaj w Niemczech są zakazy od siódmej rano. Ale nie na wszystkich autostradach. W tej części, w której jestem, bo jestem w okolicach Heilbronn, Stutt-, między Stuttgartem a Frankfurtem. Tutaj są zakazy od siódmej. Więc musiałem wyjechać o trzeciej, żeby przed siódmą wyjechać z autostrady, która ma zakazy i wjechać na taką, który, którą zakazów nie ma. To będzie piątka, siódemka w stronę e, Kassel i potem lecę na Hanower, ale tylko do Göttingen, bo tam się znowu zaczynają zakazy, ale tam będę w okolicach ósmej i tego już nie ominę. E, więc ujadę dzisiaj jakieś czterysta kilometrów i potem, potem zostaję już na weekend. Ale zostanie mi tylko, zostaną mi tylko trzy godziny jazdy na poniedziałek do celu, więc jakbym sobie ruszył o piątej rano, to tam będę o ósmej, czy tam o szóstej, to tam będę o dziewiątej. I taki mam plan, po prostu uciec. Jest środek nocy, ruchu nie ma, więc jest szansa, że korków nie ma i nie będzie. Oby się nic nie wydarzyło, to dojadę sobie spokojnie na ósmą rano na ten parking. Jak wy się będziecie budzić, to ja będę właśnie kończył pracę. Ponieważ nie dojechałbym na jeden raz do Göttingen, bo to było pięć godzin, a cztery trzydzieści mogę maksymalnie jechać bez przerwy, więc zrobiłem sobie tam po trzech godzinach mniej więcej przerwę. Zostało mi dwie godziny jazdy niecałe już teraz, aby dojechać do, do parkingu, którym spędzę weekend, ale chyba go spędzę nijak, czyli książka, e, komputer, nie wiem. Znaczy, to nie jest nijak, tak, ale chodzi o to, że nigdzie nie pójdę, no bo jeśli pogoda będzie taka jak teraz, to kiszka, nie? Zobaczcie.
Ja mam tylko trzy tony. To patrzcie, co się dzieje pod tą górę. Czy jak oni puchną. A Bartuś na odcięciu. Prawie. No bo do osiemdziesięciu mi spadło pod tą ostrą górę, ale im spadło do pięćdziesięciu. sześćdziesięciu może. Już powinienem być rozładowany w, w Volkswagenie, ale powiedzieli to nie tu. Mówiłem. Podjechałem do firmy S T S. Szukam jej po adresie, bo podali mi tylko adres. Szukam takiej firmy, nie ma. Się okazało, że to jest Szneleke, czy Sznelecka, jak to woli. E, więc podjechałem, e, zatrzymałem się nad, wzdłuż drogi, pytam takiego, e, patrzę polskie blachy, pytam Ukraińca, gdzie? On mówi, podjedź, tam jest takie rondko, tam staniesz, na bramie on cię wpuści, nie? Zameldujesz się i wpuści. Podjechałem, a ten na bramie mówi, wracaj na parking, którego nie ma. E, I postaw auto i przyjdź się zameldować. Mówię, ja pierdzielę. A droga wygląda tak. Czyli krótko mówiąc, nie ma gdzie zawrócić. Więc pojechałem całą tą drogą do końca, gdzieś tam do skrzyżowania, nawróciłem sobie wśród aut, stanąłem znowu na tym parkingu, poszedłem z buta, on mówi idź na bramę, zameldowałem się na bramie, mówi idź do magazynu jedenaście. Magazyn jedenaście mówi, ale to nie tu, idź tam, gdzieś. To poszedłem tam gdzieś, a ci mówią, to nie tu, idź gdzieś. No to poszedłem znowu gdzieś. Eee, aż w końcu łaskawie trafiłem na to gdzieś właściwe, powiedzieli ok, wjeżdżaj. Także wjeżdżam teraz na rozładunek, ale straciłem dwie godziny, a jeszcze <laughs> nie wjechałem na firmę. Masakra po prostu jakaś. Wpadłem na taki sprytny plan, że skoro załadunek mam kilometr od granicy polskiej, więc spod Zwickau dwieście kilometrów musiałem lecieć na pusto. Dziwne to, ale no, skoro jest kilometr od granicy polskiej, a parking jest chyba z dwadzieścia ponad kilometrów wcześniej przed Polską, więc lepiej mi wjechać do Polski, bo będę bliżej miejsca załadunku, bo to jest zaraz koło Zgorzelca. A druga rzecz, jedzenie tańsze, no nie tanio, wiadomo, że w, gdzieś tam w, przy, nie przy autostradzie będzie taniej, ale zdecydowanie nie, taniej niż przy autostradzie niemieckiej. Tańszy prysznic, internet, no limit. W związku z tym chyba to jest najlepsze rozwiązanie. Powiem więcej, już za późno, bo już wjechałem do Polski, zrobiłem nawrotkę i jadę w tej chwili do e, parkingu. Zostały mi cztery kilometry.
Zatem ten film będzie się chyba kończył, dlatego że nagadałem się dość nim. Chyba jeden z najbardziej gadatliwych moich, e, moich filmów, ale mam nadzieję, że wam się to podobało, że przypadło wam do gustu. Możecie mi dać znać w komentarzach, czy tak jest dobrze. No i co? Powolutku kończymy ten film. Zatem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym filmie. Witajcie, zaczynamy, zaczynamy. Tutaj w Niemczech są zakazy od siódmej rano.